Kynologiczny sędzia prób pracy, instruktor szkolenia i egzaminator psów ratowniczych. Zajmuje się szkoleniem psów ratowniczych, obronnych, sportowych, psów do towarzystwa, psów przewodników niewidomych, psów asystującym osobom niepełnosprawnym, psów do dogoterapii. Pomaga również w rozwiązywaniu problemów behawioralnych u naszych czworonogów. Na przestrzeni lat pracy z psami osiągnął kilkukrotne mistrzostwo Polski, kilka razy tytuł Najlepszy pies w obronie. Ze swoim psem ratowniczym brał udział w akcjach poszukiwawczych na terenie kraju i poza jego granicami. Był dwukrotnie w Turcji po trzęsieniu ziemi oraz w Iranie. Uczestniczył również w wielu akcjach ratowniczych na terenie kraju, między innymi po zwaleniu się hali targowej w Chorzowie. Moim kolejnym gościem będzie Krzysztof Szymański, krajowy specjalista Komendy Głównej P S P do spraw działań poszukiwawczych. Jeżeli masz pytania do gościa, zostaw je w komentarzu pod filmem.